A teraz już, proszę Państwa, nasz piątkowy cykl PNŚ+. Pytanie na śniadanie plus. Jak dostać pracę po 50, jak czasami zmienić zupełnie swoje życie, zmienić zawód.
A dzisiaj, proszę Państwa, kochamy tę historię tak naprawdę. Dzisiaj pani Ilona z Rudy Śląskiej, która do tej pory była księgową, a od tej pory już idzie za głosem serca, specjalizuje się w robotkach ręcznych i...
Może wcześniej też szła za głosem serca, ale teraz jest inny głos po prostu.
Nie, właśnie nie, zaraz się okaże, właśnie się okaże.
No to dobrze.
I interes się kręci, co i my nakręciliśmy.
Całe życie w zasadzie zajmowałam się księgowością. Pracowałam jako księgowa. Pracowałam w spółdzielni inwalidów w Rudzie Śląskiej. Tam pracowałam w Rachubie, robiłam płace. Później pracowałam w firmie przewozowo-transportowej, też jako księgowa. No i cała moja kariera, no, jako księgowa.
Kotku, chodź na obiad. Już na zupę, już jest gotowa.
Teraz idę, już kończę. No już idę. Firma oddawała działy w outsourcing, ale już w tych firmach, które outsourcingowych, już umowy były okresowe. I przyjechał prezes tej firmy. Pani Ilono jest, proszę tego nie brać do siebie, jest pani dla nas za drogim pracownikiem. Musimy panią zwolnić. Poczułam się fatalnie, nie chciałam się rozryczeć przy nim, bo powiedziałam, nie dam mu tej satysfakcji. Udało mi się to, nie rozpłakać, ale w środku wszystko mi chciało eksplodować.
Pamiętam ten moment, kiedy straciła pracę. Była normalnie załamana. No, praktycznie nie do życia, nie? Normalnie, bo ona chciała po prostu pracować, a nie pozwolono jej, nie? No mówi, ona się czuła potrzebna po prostu. To chciała, dowartościowana chciała być, nie? 2 lata przed emeryturą to się stało. Nie?
Mimo że nie życzyłam nikomu innemu takiej sytuacji, ale po prostu było takie w środku, dlaczego ja? Dlaczego ja? Dlaczego nie mogłam do tej jeszcze tych 2 lat dopracować do emerytury? Bo nie czuję się jeszcze stara, chciałabym jeszcze coś zrobić, a tu pani dziękujemy. No i świat się zawalił. No, zobacz, czy to dobrze, czy nie.
Pokaż, czy to wszystko działa, czy nie, czy to jest wszystko równo.
Kontrola jakości. Pojechałam na urlop do córki. I córka mówi, mamusia, może byś zajęła się tymi koralikami, z tych koralików może byś robiła biżuterię. Bo córka jeździ po takich jarmarkach i widzi, że na takie rzeczy jest zapotrzebowanie. Ja mówię, no czemu nie? No ale muszę się znowu tego nauczyć, tak? Bo to, że zrobiłam tam bluzkę, sobie wyszyłam czy tam coś, to jeszcze nie, żeby biżuterię robić. No ale po nitce do kłębka, pomalutku zaczęłam robić. No a po urlopie musiałam się zarejestrować jako bezrobotna.
Więc poszłam do Urzędu Pracy w Rudzie Śląskiej, zarejestrowałam się jako bezrobotna i panie z urzędu mówią, czy bym nie chciała zapisać się na dotację, bo urząd dostał pieniądze dla takich ludzi 50+. Ja mówię, tamte biznesplany to nie poradzę. My wszystko pomożemy. Mimo że złożyłam, ale nie sądziłam, że dostanę. Ale z kolei jak dostałam, to się ucieszyłam. <laughs> To się ucieszyłam, było to 21 tysięcy. No i zaczęłam od 1 czerwca firma, zeszłego roku firma działa. No i nie jest źle.
I teraz ostatnie powtórzenie.
Rano wstanie, jak tego, to idzie na siłkę, później przyjdzie, kawę wypije i dubie sobie pracuje, nie? Bo ja pracuję u żony jako zaopatrzeniowiec, nie? I pomoc domowa, nie? Że ją nie obchodzi gotowanie, zakupy ją nie obchodzą.
Trzeba mieć dużo cierpliwości, dużo samozaparcia, jakoś tak nie stresować się, ale sprawia mi to bardzo dużo satysfakcji, dlatego to robię.
I przed chwileczką zastanawialiśmy się nad tematem toksycznych związków. Można? Można. Ja pracuję u żony jako zaopatrzeniowiec, tak i pomoc domowa.
Że mąż zaopatrzeniowiec, ale ja raczej cofam się do tego momentu, kiedy pani Ilona wspominała moment utraty pracy.
Proszę bardzo.
To jest naprawdę taka chwila, kiedy nam się wydaje, że całe nasze życie nie ma sensu nagle, tak?
Oczywiście.
Świat się zawalił, mimo że jesteśmy wciąż młodymi ludźmi. Z nami Olga Kozierowska, sukces pisany szminką, inspiratorka wsparcia przedsiębiorczości kobiet w Polsce, tak się chyba też możemy nazwać. Mariusz Zielonka z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej.
Dzień dobry.
Witamy Państwa serdecznie. Jak to zrobić, żeby Polacy po 50, a tak konkretnie kobiety, nie traciły pracy, a jeżeli ją stracą, żeby zyskiwały jakąś nową pracę, żeby się odnajdywały na nowo?
Przede wszystkim możemy zacząć od tego, że ta sytuacja kobiet w Polsce nie jest diametralnie różna od tej w Unii Europejskiej, ponieważ w każdym państwie w Unii Europejskiej pracuje mniej kobiet aniżeli mężczyzn.
No właśnie.
Te różnice się wahają w poszczególnych państwach, najmniej jest różnic w skandynawskich krajach.
Krajach.
Dodatkowo nasz system emerytalny ciągle jakby zachęca kobiety do kończenia kariery zawodowej wraz z nabyciem prawa do emerytury. Ponad 60% kobiet w Polsce odchodząc na emeryturę, odchodzi tylko i wyłącznie z tego powodu, że ta emerytura im przysługuje. Takich kobiet w Europie jest ponad 40%, więc tu widzimy to nastawienie do kontynuowania kariery zawodowej, do aktywizacji, do uczestniczenia w szkoleniach.
Czyli innymi słowy, kobiety w Europie wierzą, że po nabyciu praw emerytalnych mogą pracować dalej i powinny pracować dalej, czy po 50 najpierw, a w Polsce nie wierzą.
Tak. Bardziej to wynika z samego nastawienia i chęci podjęcia wyzwania, tak jak nasza bohaterka chciała, przebranżowiła się i zaczęła robić to, co chciała, to, co lubiła.
Wszystko jest możliwe, prawda?
Tak, tutaj to historia pani Ilony kończy się szczęśliwie i to jest historia sukcesu, ale powiedzmy sobie szczerze, że ten moment utraty pracy, szczególnie w wieku 50 lat, jeżeli to jest kobieta, to jest dramat.
Znaczy dla każdego to jest dramat.
Dla każdego to jest dramat.
I w każdym wieku, bo wiąże się to przede wszystkim z takim utratą nagle ogromną poczucia własnej wartości, czyli nie nadaje się, nie chcieli mnie, już to jest de facto koniec mojego życia zawodowego.
Jasne. Zazwyczaj pewnie też jest takie podejście po 50, gdzie ja teraz znajdę pracę, prawda?
To też, bo jeżeli spojrzymy na badania chociażby ostatnie, no to 83% pracodawców deklaruje, że woli pracowników zatrudniać w młodszym wieku.
Młodych.
Więc no to jest jakiś też oczywiście stereotyp, który funkcjonuje też w naszych głowach. Ja uważam, że w każdym wieku, no powiem coś może sztampowego, ale determinacja i wytrwałość jest najważniejsza. To jest, trzeba przeżyć te trudne momenty, które związane są z momentem utracenia pracy i z tego się jakoś podnieść.
Mhm.
I to jest też czas. Niektórzy zrobią to szybciej, niektórzy wolniej. Ale to jest ważne, żeby w tym czasie nie rzucać się na szukanie pracy, wysyłanie CV wszędzie, bo też ważna jest metoda szukania pracy, ale zastanowienie się, co ja w każdym wieku, czy mam 50 lat, czy 55, czy 25, co ja chcę dalej robić w życiu.
Bo może to nas tylko bardziej sfrustrować. Tak. Co ja chcę robić, czyli tu jest słowo klucz.
Bo tak,
Może chodzi o połączenie pracy, pasji, zainteresowań.
no, najszczęśliwszy jest ten, który pracuje z pasji i zarabia pieniądze na tym, co kocha.
No to jest idealna sytuacja, tak. Wtedy podobno nie przepracowuje ani jednego dnia.
Ale nie zawsze jest taka sytuacja i czasem jest po prostu tak, że ktoś jest zmuszony, no ma jakieś zobowiązania, kredyty i jest zmuszony do tego, żeby utrzymać tę płynność finansową. Więc no, myślę, że nie można tak po prostu powiedzieć paniom, które nas oglądają, poszukaj swojej pasji, bo czasem jest tak, że ona była tak zajęta tymi zakupami, tym gotowaniem, tym zajmowaniem się domem i swoją pracą na co dzień, na przykład księgowej, że teraz nie wie, jaka jest jej
Tak, to domem.
No dobrze, nie wie, ale to nie znaczy, że nie ma tej pasji.
pasja. Ale oczywiście
Może wtedy należy zgłosić się do Urzędu Pracy i powiedzieć, pomóżcie.
Tak.
Może ja powinnam zrobić jakiś kurs, może ja powinnam diametralnie zmienić zawód, przekwalifikować.
I pomogą w Urzędzie Pracy. Proszę też pamiętać, że często my zapominamy, że w Urzędzie Pracy może się zarejestrować też osoba pracująca i dostaje wtedy status osoby poszukującej pracy, a te osoby w wieku 45+ przysługuje im wszystkie instrumenty praktycznie, które przysługują osobie bezrobotnej.
Mhm.
Czyli ta osoba może się przeszkolić, może odbyć staż, tak, na koszt państwa.
Na koszt państwa, dodajmy, tak? Może odbyć takie szkolenie.
Może odbyć studia podyplomowe, które zostaną jej, nauczyć się języka dokładnie.
nauczyć się języka.
A potem może uzyskać dofinansowanie do swojej działalności gospodarczej, jeśli rozpocznie.
No tak, ale to są jakieś kompetencje. Natomiast jest ta część cała, która związana jest no jakby z tym wnętrzem, o którym mówiłaś, o tej pasji.
Mhm.
I jakby tego z całym szacunkiem w Urzędzie Pracy żadna kobieta nie znajdzie. No tam może znaleźć jakieś kwalifikacje, ale nie
Ciekawe.
Ale w rozmowie może wyjść, prawda?
swoją pasję. No ale oczywiście no, przyda się mentor do tego typu rzeczy.
Czym się pani interesuje? Tak.
Są różnego rodzaju organizacje, nie wiem, chociażby Dress for Success na południu Polski, które bardzo pomagają właśnie w takich sytuacjach, żeby kobieta się odnalazła, żeby odbudowała siebie. Często zaczynają od odbudowy w ogóle wizerunku.
Bo tak naprawdę tu się przydaje psycholog najbardziej, prawda?
Wygląda. Tak.
Mentor.
Mentor.
Ale...
Ja jeszcze jedno tylko wtrącę to, co tutaj pani powiedziała, że pracodawcy wypowiadają się, że wolą młodszych.
Mhm.
To też nie jest do końca prawda, ponieważ
Właśnie. To był taki moment, że się pan żachnął.
<laughs> To z badań.
No to teraz się proszę wytłumaczyć z tego żachnięcia. Bardzo
Dzisiaj rano
z badań, ale
proszę.
sprawdzałam, 83%.
są też na przykład badania Randstadu, gdzie 93% pracodawców mówi, że to osoby po 50 roku życia to znakomici specjaliści.
No doświadczenie.
Kolejna połowa tych pracodawców mówi, że cenią ich bardziej niż młodszych pracowników. Także to nie jest tak. Poza tym my jako ministerstwo uczestniczyliśmy w takim projekcie Diversity Index, gdzie pokazywano, jak zarządzać różnorodnością i wypowiadali się pracodawcy, którzy zatrudniali osoby starsze i mówią, że przynosi to zdecydowanie większą efektywność.
Dobrze, że pan to powiedział.
Różnorodność procentuje.
Też bardziej szanują swoją pracę, bardziej
Oczywiście my
No właśnie.
cenią, są lojalniejsi.
dokładnie, słuchajcie, w zeszłym tygodniu dokładnie w tym samym miejscu i czasie dokładnie rozmawialiśmy o tym, jak pracodawcy podchodzą do pracowników 50+ i tam było powiedziane jasno, można na nich bardziej polegać, doświadczenie jest po prostu nieocenione, dużo poważniej podchodzą do swoich obowiązków, lepiej szanują swoją pracę i tak dalej, i tak dalej. No, palcu rąk nie starczy, a więc jeżeli...
I za każdym razem przy takich rozmowach cieszą nas takie historie jak pani Ilony. Czyli, że są takie chwile w
Jest bardzo wiele kobiet,
Dużo jest, prawda?
życiu, nawet...
które po 50, a często pomiędzy 40 a 50 zakładają własną firmę i często to się też wiąże, a propos tych toksycznych związków, o których rozmawialiście przed chwilą, z tym, że się rozwodzą, że zaczynają
Ciekawe.
Aż tak?
Tak, że zaczynają w sensie ścisłym, tak.
nowe życie. No, wychodzą z toksycznego związku.
Bardzo ciekawe. Tego może nie polecamy, ale polecamy takie historie sukcesu, bo czasami spojrzeć warto na podwórko własne, na koleżankę, kolegę, ale głównie na koleżankę jednak i zobaczyć, jak ona to zrobiła i nam też się wtedy może udać.
No tak, bo wszystko się zmienia wtedy, być może.
Takie przykłady dziewczyna z sąsiedztwa najbardziej
Absolutnie.
Tak.
motywują.
Bardzo, bardzo Państwu
Albo oczywiście zapraszamy także do urzędów pracy, bez dwóch zdań.
I na stronę 50plus.gov.pl.
dziękujemy. Absolutnie zapraszamy na tę stronę i przypominamy Państwu, że Pytanie na śniadanie plus w każdy piątek w Pytaniu na śniadanie po 10:00, także pewnie jeszcze się zobaczymy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.
Zanim skończy się kiedyś.